Zapraszam Państwa na rozmowę z radnym Rady Miasta Łodzi Tomaszem Anielakiem z Prawa i Sprawiedliwości, który zajął się sprawą ostatniej mieszkanki opuszczonej kamienicy przy ulicy Karolewskiej 15 w Łodzi. Ta pani od 3 lat stara się o lokal zastępczy z Zarządu Lokali Miejskich. Stara się bezskutecznie, otrzymała kilka propozycji z Zarządu Lokali Miejskich. Każdą z tych propozycji była zmuszona, no niestety, odrzucić ze względu na stan swojego zdrowia. Pani choruje na astmę. Każda propozycja była po prostu nie do przyjęcia ze względu właśnie chociażby na to, że choruje na astmę, ponieważ otrzymywała propozycje lokali zawilgoconych, zagrzybionych. Pani jest ostatnią lokatorką w kamienicy, która jest kamienicą prywatną, ale więcej o tej sprawie właśnie wie pan Tomasz Anielak. No właśnie, jak wyglądała ta sprawa historycznie, panie Tomaszu, i jaki jest stan na dziś i co udało się do tej pory dla tej pani zrobić?
Już tłumaczę, panie redaktorze, szanowni państwo. Mieszkanie, o którym pan redaktor wspomniał, jest w nieruchomości, która obecnie, ale też jak dowiedziałem się na komisji, nigdy nie była nieruchomością zasobu miasta, natomiast mieszkanie pani Grażyny było mieszkaniem komunalnym do stycznia 2023 roku. Wówczas miasto przekazało administrowanie tym lokalem prywatnemu właścicielowi. Natomiast sprawa mieszkania i zawilgocenia tego mieszkania tak naprawdę była już zgłaszana przez panią Grażynę w 1996 roku. Tam otrzymałem dokumenty od pani Grażyny, w którym zwraca uwagę na problem. Wówczas nie było jeszcze Zarządu Lokali Miejskich, a był Zakład Gospodarki Mieszkaniowej. I gdyby wówczas blisko 30 lat temu ktoś zajął się tą sprawą tak jak potrzeba, czyli wypełnił swoje obowiązki, myślę, że przez tyle lat pani Grażyna nie miałaby problemu. Ja zgodnie z wcześniejszą deklaracją zaprosiłem panią Grażynę na pierwsze możliwe spotkanie w dziewiątej kadencji Komisji Gospodarki Mieszkaniowej i Komunalnej, która ma nowego przewodniczącego, nowy skład, i było to możliwe w poniedziałek 3 czerwca. Urzędnicy Zarządu Lokali Miejskich przedstawiali opinię o pani Grażynie, a przynajmniej ja miałem takie wrażenie, jako osoby o wygórowanych żądaniach mieszkaniowych, co w mojej ocenie nie jest prawdziwe. Uważam, że propozycje mieszkaniowe, jakie pani Grażyna otrzymywała, a pierwszą otrzymała dopiero w 2021 roku, nie były odpowiednie. Zdjęcia, jakie otrzymałem, szczególnie pierwszej propozycji, wskazują na Bardzo zawilgocone mieszkanie. I dziwię się, że Zarząd Lokali Miejskich postępuje w ten sposób. Jedno wskazanie, drugie, trzecie, nieważne jakie, trzy wskazaliśmy. No tak nie można postępować. Dlatego zadałem pytanie pani dyrektor Zarządu Lokali Miejskich, czy te trzy wskazania są dzisiaj zasiedlone, bo podejrzewam, że nie. Pani dyrektor nie była przygotowana z odpowiedzią, którą mam uzyskać na kolejnym posiedzeniu komisji. Niemniej jednak doszło do dość zaawansowanej dyskusji, w której brało udział kilku radnych i przedstawiciele Zarządu Lokali Miejskich. W wyniku końcowym pani dyrektor zadeklarowała, że spotka się z panią Grażyną z kolejną propozycją mieszkania dla niej. To jest propozycja, którą pani Grażyna już miała, bo to była taka propozycja dodatkowa, ale pani Grażyna z uwagi na to, że te propozycje, które padły i które były, że tak powiem, zarejestrowane, no w jakiś sposób oburzyły panią Grażynę i ona była bardzo zniechęcona do kolejnych rozmów z Zarządem Lokali Miejskich, co należy rozumieć, patrząc na te wskazania, jak gdyby z założenia nie była tym zainteresowana. Ja ją przekonałem, że warto tutaj spróbować. Dostałem też deklarację, że to mieszkanie nie będzie zawilgocone, czyli będzie suche przede wszystkim, będzie posiadało toaletę, łazienkę, więc te warunki, które pani Grażynie wystarczą. Tu nie ma mowy o, nie wiem, dwóch pokojach, lokalizacji na Widzewie, centralnym ogrzewaniu, gdzie słyszeliśmy od urzędników, tylko o normalnych warunkach. Zadeklarowałem też uczestnictwo w tych rozmowach, aby wskazany lokal spełniał podstawowe warunki, tak aby był niezawilgocony, właśnie posiadał łazienkę, toaletę oraz ogrzewanie, na które będzie stać panią Grażynę. Bo niestety często proponuje się mieszkania z zasobu gminy, a więc tym osobom, które mają najtrudniejszą z założenia sytuację finansową, zamianę ogrzewania piecami węglowymi na ogrzewanie elektryczne. Tym samym tych najemców nie stać na opłaty i albo nie ogrzewają w pełni swoich pomieszczeń, albo się zadłużają. Pierwsza wersja prowadzi do tego, że właśnie tak jak nieruchomość pani Grażyny, no, od tego, że ona nie ogrzewała, bo ją też nie było na to stać w pełni, to zawilgocenie szło w dalszym kierunku, nie mówiąc o tym, że pustostany też robią swoje. W drugim przypadku mamy spiralę zadłużeń, a więc coś, z czym miasto <laughs> powinno walczyć, a nie dawać narzędzia do zwiększania zadłużenia względem miasta. Nie ma to nic wspólnego z racjonalnym gospodarowaniem. No i przede wszystkim, tak jak mówię, ta sprawa mogła zakończyć się jeszcze W 1996 roku, jeśli ktoś z urzędników zadziałałby odpowiednio i stworzył warunki, czyli pozbył się tej wilgoci w lokalu u pani Grażyny albo zamienił ten lokal na taki, który byłby suchy, no to po pierwsze pani Grażyna pewnie nie miałaby tych problemów reumatycznych, bo one na pewno przez tyle lat zdążyły się rozwinąć, a po drugie ten temat byłby zakończony i pani Grażyna mogłaby godnie mieszkać i żyć, a jak wiemy, teraz mieszka w nieruchomości, która jest wielkim, gdzie tuż przed nią jest wielki plac budowy i niestety z tego, co słyszę od pani Grażyny, ten właściciel no, zachowuje się w taki sposób, aby pani Grażyna jak najszybciej opuściła to mieszkanie i no, chciałbym, żeby i urzędnicy, i właściciel mieli chociaż minimum wrażliwości.
No właśnie, a może zacytuję SMS-a, którego otrzymałem od pani Grażyny. To jest SMS, który ona z kolei otrzymała od właściciela nieruchomości, który faktycznie ponagla panią Grażynę, żeby opuściła ten lokal. Dzień dobry, chciałem poinformować, że od przyszłego tygodnia, od środy, rozpoczynamy przygotowanie pod instalację nowego przyłącza wodno-kanalizacyjnego w związku z tym, że korzystanie z wody i kanalizacji będzie utrudnione przez następne kilka tygodni. Jeśli zdecyduje się pani na tymczasowe przekwaterowanie, to proszę dać mi znać. Znajdę wtedy dla pani lokal zastępczy z łazienką i WC. I tutaj jest podpis tego pana. No proszę mi wytłumaczyć, jak to mam rozumieć ja, jak ma to rozumieć pani Grażyna. Ten pan się zadeklarował w zasadzie, że znajdzie lokal zastępczy. Miasto też się deklaruje, że będzie się tutaj jakby nad sprawą pani Grażyny pochylać. W związku z tym wydaje się, że finał szczęśliwy jest blisko.
Tak, pani Grażyna, wiem, że skorzystała z pomocy tutaj czy prawnika, czy stowarzyszenia, w którym słusznie zresztą zauważono, że tą deklarację właściciela nie należy odrzucać, ale trzeba być czujnym, czyli w pierwszej kolejności zobaczyć, co proponuje ten właściciel w zamian, tak, na czas swoich pilnych robót, a po drugie, żeby mieć deklarację powrotu, bo jeśli się okaże, że nie wiem, Zarząd Lokali Miejskich po raz kolejny panią Grażynę zawiedzie albo w jakiś sposób pojawią się problemy, to żeby pani Grażyna miała gdzie wrócić. W związku z tym, no tak jak mówię, będę pilotował tę sprawę i pomagał, jak tylko będę mógł. Również z tym, żeby do Zarządu Lokali Miejskich przypomnieć się, żeby to spotkanie się nie przeciągało, bo pani Grażyna nie ma czasu na oczekiwanie. Ona czekała blisko 30 lat na to, żeby Zarząd Lokali Miejskich, a właściwie wtedy inna jednostka, ale zarządzająca lokalami gminnymi, należycie się zachowała.
My oczywiście w Radiu Parada będziemy przyglądać się tej sprawie, bo też nagłaśniamy problem pani Grażyny, duży życiowy problem. Zdjęcia pokażą się na profilu Radia Parada właśnie z tego lokalu, w którym pani Grażyna obecnie zamieszkuje. Pan Tomasz Anielak,